W Zamku Tarnowskich odbyła się promocja nowej książki profesora Tadeusza Zycha. Dyrektor Tarnobrzeskiego Muzeum tym razem postanowił przybliżyć postać jednego z najbardziej znanych żołnierzy wyklętych, Hieronima Dekutowskiego, pseudonim Zapora. Publikacja pod tytułem Przyjdzie zwycięstwo to pierwsza monografia naukowa poświęcona żołnierzowi z Tarnobrzega. O tym, że książka była długo oczekiwana, najlepiej świadczy zainteresowanie, z jakim spotkała się jej promocja. Sala Wielka Zamku Tarnowskich została szczelnie wypełniona, a miłośnicy historii z chęcią nabywali książkę. Spotkanie miało wymiar symboliczny. Wieczór autorski z profesorem Tadeuszem Zychem odbył się pierwszego marca, a więc w Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Jest to pierwsza monografia. Było kilka przyczynkarskich prac poświęconych Dekutowskiemu. To jest pierwsza monografia, dość obszerna, bo ponad czterysta stron. I no, starałem się w sposób obiektywny, na ile to jest oczywiście możliwe, ale również w sposób jak najbardziej szeroki popatrzeć na tę postać. Nie tylko na żołnierza, nie tylko na tego, który walczył z jednym i drugim okupantem, ale również jako człowieka, człowieka, który został poniekąd wrzucony w wir wielkiej historii i próbował w tej sytuacji jakoś się znaleźć. W pierwszej fazie tej walki, kiedy było wszystko jasne i proste, wiadomo było, kto jest wróg, a kto nieprzyjaciel. Wtedy był żołnierzem Armii Krajowej.
Hieronim Dekutowski urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i mimo młodego wieku stał się przewodnikiem dla wielu innych, często bardziej doświadczonych żołnierzy. Choć to postać bardzo znana, to napisanie książki było sporym wyzwaniem. Źródeł informacji było mało, bo nie pozostały po nim żadne pamiętniki ani zapiski, a przez cały okres komunizmu był postacią skazaną na zapomnienie.
Zostałem namówiony przez świętej pamięci panią Krystynę Frąszczak, kobietę, która jak mało kto przyczyniła się do przywracania pamięci Hieronima Dekutowskiego. I ona mnie namówiła, wręcz prosiła o napisanie tej książki i jako to mnie obligowało. A druga rzecz to jest no, fakt związany z tym, że Dekutowski był tarnobrzeżaninem. Ja jestem w dużej mierze historykiem regionalnym, a Dekutowski jest postacią bardzo mocno związaną z Tarnobrzegiem. Ja w ogóle stawiam tezę, że nie byłoby Dekutowskiego jako żołnierza niezłomnego, nie byłoby Dekutowskiego jako tego, który próbował w dramatycznych sytuacjach zachować godność, gdyby nie ukształtowanie go w tym okresie tarnobrzeskim, w okresie, kiedy kończył gimnazjum, kiedy spotkał na swojej drodze fantastycznych wychowawców, kiedy działał w tarnobrzeskim harcerstwie. I myślę, że to jest źródło jego późniejszego bohaterstwa i jego właściwych wyborów i wiara w niezmienne wartości, jakie Kiedyś ci wychowawcy próbowali jego umysł i serce, podobnie jak jego kolegom, wszczepić.
Nim autor opowiedział o książce, głos zabrał Stanisław Frąszczak, prezes Fundacji imienia Hieronima Dekutowskiego Zapory. Jego żona Krystyna przez wiele lat zabiegała o to, by popularyzować informacje o Dekutowskim i ocalić jego dorobek od zapomnienia. Siostrzenica Zapory zmarła w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale zdążyła jeszcze przeczytać część książki. Był jeszcze jeden powód, dla którego profesor Tadeusz Zych zdecydował się podjąć pracę nad publikacją.
To jest niezwykła historia niezwykłego człowieka, która też trzeba powiedzieć została szczególnie w ostatnich latach dość mocno zideologizowana. Dekutowski w, no miał służyć, czy służy do dzisiaj, miał odegrać ważną rolę w tworzeniu pewnego przekazu, czegoś, co nazywa się polityką historyczną państwa. Żołnierze wyklęci byli takim swoistym fundamentem odrodzonej trzeciej Rzeczpospolitej. To oczywiście prowadziło do budowania legendy, legendy potrzebnej również i, i w sferze politycznej. I to sprawiało, że patrzono czy pisano często o Dekutowskim, pomijając jego, powiedzmy, człowieczeństwo, przedkładając, tworzono z niego i z innych żołnierzy niezłomnych rycerzy bez skazy, czyli ludzi pozbawionych dylematów, a w zasadzie ogarniętych obsesją bicia czerwonych, co oczywiście nie było zgodne z prawdą. I to też było pewne wyzwanie dla mnie i, i mam nadzieję, że jak ktoś weźmie tę książkę do ręki, to zobaczy, że próbuję na niego spojrzeć z różnych stron.
Tytuł książki nawiązuje do słów Hieronima Dekutowskiego, które wypowiedział przed śmiercią do swoich towarzyszy walki. Został zabity w wieku zaledwie trzydziestu jeden lat, ale jak pokazał czas, jego wysiłek nie poszedł na marne. Los, jaki spotkał legendarnego Zaporę, pokazuje, jak wyglądało życie żołnierzy wyklętych i jak ciężkie decyzje były przez nich podejmowane.
I ta druga konspiracja niepodległościowa, czy antykomunistyczna, jak się często nazywa, była już o wiele bardziej skomplikowaną, bo te podziały szły w poprzek społeczeństwa, prawda? I to oczywiście utrudniało prowadzenie konspiracji i to rzeczywiście rodziło ogromne dylematy. Ostatnia faza życia i działalności Dekutowskiego to w gruncie rzeczy mamy do czynienia z postacią niczym z greckiej tragedii, to znaczy każdy wybór, jaki by Dekutowski podjął, był wyborem dramatycznym, bo w zasadzie ostatnia faza to z jednej strony próba wydostania się z kraju, a z drugiej strony on i jego żołnierze już walczyli, nie mając oczywiście nadziei na zmianę sytuacji politycznej w kraju, walczyli już tylko o to, w jaki sposób wróg ich dosięgnie i jak będzie wyglądała śmierć. A więc to jest dramat człowieka, młodego człowieka, który owszem podjął walkę, ale tak naprawdę jak każdy jego rówieśnik w każdym czasie, również i czasie wojny, chciał założyć rodzinę, chciał normalnie żyć, chciał kochać, chciał być kochany. I właśnie w ten sposób chciałem spojrzeć na Dekutowskiego, trochę ściągnąć go z pomnika, z tych różnych szyldów, gdzie patronuje ulicom w całej Polsce i pokazać go człowieka z krwi i kości, człowieka, który, jak powiedziałem, próbuje rozwiązać coraz bardziej dramatyczne dylematy związane z jego egzystencją.